Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od dwunastu lat. Wkrótce będzie trzynaście lat. Otwarli COSTCO. COSTCO to jest sieć, e, sieciówka amerykańska, która e, w gruncie rzeczy weszła w J V z deweloperem, który wybudował te budynki. Tu chyba ważne jest, żeby zaznaczyć, że większość, większość biznesów, to znaczy dużych korpo zachodnich, które weszły do Chin, to weszły jako J V, czyli partnerstwa. Weszły jako chińskie firmy, jako franczyzobiorcy, tak jak Starbucks. Także Chińczycy nie wysprzedali się, nie wydali im diamentów rodzinnych. Diamentów rodzinnych nie oddali im za pół darmo. Wymusili partnerstwa, wymusili inwestycje. Znaczy inwestycje. Wy będziecie zarabiać, a wy będziecie zarabiać, a, ale my będziemy mieć na przykład ziemię czy magazyn. O, bujola! A oni będą mieli ziemię i magazyn. Stąd też e, kooperacja jest bardzo dobra. COSTCO, muszę przyznać się, w Middletown mam COSTCO zaraz pod domem w Cromwell. Nie lubiłem tego COSTCO ze względu na tłumy, za, ze względu na ten taki tłok panujący. Tutaj w sklepach raczej nie ma tego tłoku. Z tego tytułu, że ceny są dosyć wysokie. Generalnie zakupy tutaj się robi, poluje się, kiedy w weekendy mają obniżki. No i głównie żywność. Ja tutaj kupuję steki. Amerykańskie steki. Właśnie oni, Sam's nie ma, Metro nie ma, a natomiast COSTCO ma amerykańskie steki. Nie wiem, jak właśnie oni to robią, ale myślę, że dlatego, że Metro weszło jako niemiecka sieć. U was się chyba to nazywa Netto. Netto. U was się nazywa jako Netto. Stąd też, jako że jest to chiński partner, to mają możliwość sprowadzania. Co Chińczykowi wolno, to Chińczykowi wolno. Lokalsom jest na pewno wolno więcej niż nielokalsom. COSTCO też jest fajne, bo mają dużo produktów e, zachodnich, które nie są dostępne w takich sklepach jak Auchan, czy na przykład załóżmy Tesco, bo po prostu ich nie ma. A ci na przykład mają zachodnie produkty. Zachodnie produkty mają i mają dużo tych zachodnich produktów. W gruncie rzeczy większość zachodnich produktów, jak się popatrzy, mają Maggi, mają wszelkiego rodzaju sosy, tortilla chips, to i tamto, nawet sól mają morską. Głównie to są wszystko brandy i produkty amerykańskie, niemieckie. Ketchupy, nie ketchupy, stąd też duży wybór tego jest. No i oczywiście kawa. Kawę tutaj kupuję, bo tu kawę trudno kupić dobrą. Większość, Większość kaw, które są dostępne na rynku, to są kawy z Yunnanu. Proszę, ładny marinara sos. Ale sam robię, także z tym nie mam problemów, bo jestem kucharzem domowym. Fajne mają chłodzone bujon. Fajne mają chłodzone, mrożone produkty. Ostatnio robiłem bigos właśnie, to kupiłem mm, Silver Floss. To jest chyba amerykański brand. Bardzo dobry bigos wyszedł. I bardzo dobra kapusta kiszona. I proszę, buffalo chicken. Ale nie mają na obniżce. Mieli ostatnio na obniżce, były po dwadzieścia dziewięć juanów. Generalnie u nich się nie opłaca kupować na obniżce, są za drodzy. Wciąż są dobre ceny, ale za wysokie, w mojej opinii za wysokie. Czasami też w tych miejscach można łatwo spotkać się. To jest interesujące. Kurczak Tysona o smaku waniliowym. Interesujący. No właśnie, na przykład jakie sea scallops. Tego trudno spotkać w sklepach, bo nie ma tutaj kultury jedzenia sea scallops. Jedzą je całe na muszlach gotowane, a muszle są żywe, także ich nie ma i tak, tak za dużo. Ale za to owoce morza są takie dosyć atrakcyjne. Koszmarnie drogi. Z Alaski. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Codfish. To jest ta biała ryba, która jest poławiana w gruncie rzeczy na północnym Atlantyku. Olej kokosowy. Proszę bardzo. Olej z awokado. Idąc do, do Costco, co najbardziej, największą jest e, rozrywką jest to, że się widzi produkty, których się wcześniej nie widziało tych produktów. Stąd też e, bardzo interesujące. Costco sprzedaje dużo pod brandem Kirklandu. Prawdę mówiąc, nie widziałem brandu Kirklandu, widziałem dużo brandu Costco. No, ale nikt nie zwraca na to uwagi i nigdy właściwie tam nie robiłem zakupów. Kawę mają bardzo fajną, bo mają Starbucksa z miesięczną, dwumiesięczną datą wychodzenia ważności. Mają bardzo ładną obliczkę, dziewięćdziesiąt trzy juany, to jest piętnaście dolarów, to jest taniej, taniej nawet niż w U S A. Etiopska kawa. Ostatnio kupiłem, fantastyczna w smaku, dobrze upalona. Um, ten French Roast jest też bardzo dobry ze Starbucksa. Ciemny, dobry. I chyba mają oferować, już go nie ma. Była kolumbijska, bardzo fajna, ładna kawa z dobrymi, a, z dobrymi cenami. Muszę przyznać, że w gruncie rzeczy, o, tutaj mam mleko ko-, czekoladowe, steki. Lokalsi, którzy robią tutaj zakupy, całkowicie przestawili się na zachodnią Zachodni styl jedzenia. Ciasta, nie ciasta, pizzę, nie pizzę. Dużo też produktów z Hongkongu i z Singapuru, czyli wszystkiego rodzaju ryże, nie ryże, doza. Dużo kuchni takiej orientalnej, interesującej, które bym na pewno nie znalazł, na pewno bym nie znalazł w amerykańskim Costco. O, kiełbaski. Ostatnio kupiłem hot dogi, takie hot dogi na prawie na trzydzieści centymetrów długie. Była to niesamowita radocha te hot dogi, gdyż były a, one bardzo smaczne i były robione na wołowinie i wieprzowinie amerykańskiej. Czasami warto robić zakupy. Dodatkowo mają słodycze, słodkości. Cheesecake Factory to jest popularna restauracja w Stanach i robią fantastyczne steki i cheesecake'i. Co tutaj mamy? Makaroniki francuskie, ale drogie, dwadzieścia dolarów, oszalali. Häagen-Dazs, o dziwo, jest to marka premiowa, premium. W Chinach jest bardzo droga. W gruncie rzeczy nie wiem dlaczego, ale wydali kupę pieniędzy na marketing, stąd też marketingowo są bardzo popularni i lokalsi rozpoznają Monkeys. Nie znam tego brandu. I rozpoznają go Chińczycy i kupują. Chętnie i gęsto. Mochi to jest, to są lody w takiej jak gdyby skorupce z masy ryżowej na styl japoński. Frytki sam robię, mrożone awokado, no ciekawostka. Awokado też dosyć popularne wśród lokalsów. Um, nie wiem, jak to się stało, że się zrobiło awokado popularne. Wybory alkoholi. Ma. Oczywiście dużo tych alkoholi. Ostatnio zwolniła sprzedaż alkoholi i win. Nie ma takiego dużego zapotrzebowania na wina i na alkohole. Stąd też e, dziwne. Była to moda, tymczasowa moda. Dużo biznesów powstało i padło, no a teraz jakoś to się sprzedaje mniej. Raz, że chyba koszta są dosyć wysokie, a dwa, że duży wybór, za duży wybór. W mojej opinii wielu z lokalsów nigdy tak do końca nie nauczyło się pić czerwonych win. To się ostatnio sprzedaje dobrze. Czekoladowe mleko i w gruncie rzeczy niedrogie. pięćdziesiąt osiem juanów, dziesięć dolarów za dwa. Gotowe, wymieszane. Bardzo interesujące wybory napoi. Ostatnim razem kupiłem tutaj cranberry juice. Koleżanka w pracy się skarżyła, miała zapalenie tam siusiania, a cranberry juice jest najlepszym medykamentem medycyny zachodniej, takiej naturalnej. No i z, z radością przyjęła to remedium i rzeczywiście pomogło jej. Także, bo tutaj tego typu zapalenia pęcherza czy coś takiego to leczą antybiotykami. Dużo lokalsi generalnie trzymają się z daleka od Antybiotyków nie kupują ich tak często, nie zażywają często. Stąd też e, mówię, że przyjęła z radością e, naturalne remedium. Ciekawe, co mają w sekcji z gotowym jedzeniem. Wow, ile sandwiczy. Kimchi kurczak, sandwicze z szynką, croissantkach. Pięknie, kurczaki smażone, pieczone i wszelkiego rodzaju. Proszę, golonka, idealna. dziewięćdziesiąt siedem juanów, trzynaście dolarów. Mnie dopadł przed chwileczką. Nie słyszeliście tego. Jakiś tutaj e, porządkowy, że mi, że nie wolno. O proszę, jakieś nowe rodzaje czekolady, że mi nie wolno kręcić. To ja mu powiedziałem, zawołaj menadżera i pokaż mi, gdzie nie wolno kręcić. Nie ma tutaj takiego. Jamaican Blue Mountain. Dobra kawa, pachnąca kawa. Duży wybór mają tutaj kaw. Lokalne kawy też, takie artyzany jakieś, ale to jest chyba chiński produkt na pewno. Ta jakaś firma Columbia Unlimited. Kwaśne są te chińskie e, z Yunnanu kawy. Lavazza, espresso. Drogie, niedrogie, niedrogie w gruncie rzeczy. Ale są kwaśne. Hot chocolate Godiva. Bouillon. Sumaila. Swiss Miss. No i oczywiście syropy Hershey'a. Hershey'a syropy według mojej opinii są najlepsze. Mieszane z mlekiem, musztardy, blackberry chia, dżemy, masło pistacjowe. No widzicie, wybór do koloru, do wyboru. Ameryka. Także od kiedy mam członkostwo tutaj, jakoś mniej za domem tęsknię, bo wszystko jest tutaj na miejscu, mogę sobie dokupić, czego mi brakuje. Także jest wybór ciekawy soków, chipsów, napoi i rzeczy, które bym normalnie w sklepie nie dostał, które pozwalają tak tęsknotę za domem i melancholię lekko odsunąć. Martinelli. Bardzo dobra firma, robią sok jabłkowy z waszyngtońskich jabłek. Też go lubiałem bardzo swego czasu. Tylko zarówno i tu, i tam jest drogi. No bo to są naturalne jabłka, świeże jabłka, wyciskane na zimno. W ogóle soki jabłkowe zdobywają ogromne e, uznanie. Tutaj kolega z Polski importuje soki jabłkowe tutaj gdzieś tam spod Sandomierza czy z okolic. Bardzo dobry biznes.
Myślę, że tyle na tyle. Tam jest druga jeszcze chyba część do przejścia, tam gdzie są mięsa, nie mięsa, steki. Mam na imię Jarek i mieszkam w Chinach od dwunastu lat, wkrótce trzynaście lat. Do usłyszenia. Tyle na tyle.